O kurwa, uważaj. O ja pierdolę, leżymy, kurwa.
Oj, mobilki! Co, coś się kurwa odjebało. <laughs> Biorę cię z lewej.
Tam w Białymstoku.
Mobilki! Yy, pomocy! Kurwa, jak się wczytuje?
Aha, co się stało?
Jak to gówno wczytać? O kur... O, <laughs> mobilki, ale poszło, ale poszło, ty! <laughs> O kurwa, pomidory się wysypały z naczepy. O kurwa, co to było? Ty, kto to był, ty? Kto to poleciał? Kto to?
Ale poszedł, kurwa ty.
Kurwa, w morze pole... Czubki w kurwa.
Przepraszam cię, Lici, naprawdę, musisz mi wybaczyć. Lici, wybacz mi naprawdę, Pevor się też tu pierdolił tutaj.
O, działa. Kurwa, nie ten save! Co to?
Ej, ja do menu nie mogę wyjść. Coś się zbugowało.
W Narni kurwa lata. Ty nam się złapis źle zrobił, nie no, nie wiem. No jedziesz no.
Tak, bez kitu, na streamie, kurwa, ćwiczy.
Zatańczysz kiedyś na streamie?
I, i, i gadaj do widzów.
Wszystko na streamie.
Zatańczę z Go Knagą jutro.
Ale to seria weszła.
Tak,
Ej, schowaj się... Cho, o, e,
Rampę cały czas.
I wolno, wolno.
e, chcesz flesza?
Jak to?
Te, te, że,
O Jezu. Wyobraźcie sobie tutaj roztwierasz czachencję i jest mózg tutaj, tutaj, mózgowina. I jak się te dwie kurwa połowy tak o między sobą napierdalają i wychodzi coś takiego.
Te, te, że, w, o, w O B S-ie to ustawiliśmy z zapaczem?
No kurwa wojna tam jest.
Bez kurde.
Noise. pięć sekund.
Szybki jak burza. To on, człowiek widmo.
No!
Człowiek widmo.
Essa.
Brawo.
Jest?
To on. Człowiek widmo.
Ale go jest.
<laughs> Kurwa, co ty pierdolisz? A powiem wam szczerze, kto robił taką pojebaną rzecz tak jak ja, że macie zupkę chińską, pomidorową, bo z innymi nie testowałem i chyba wolę nie testować. Yy, masz, wiesz, makaronik se wrzucasz, yy, wsypujesz tą przyprawę, zalewasz to yy, wodą, oczywiście yy, ciepłą, wrzątkiem. Mieszasz, mieszasz, mieszasz i na koniec dodajesz trochę keczupu. Testował ktoś z was coś takiego? Ja tak. I powiem wam szczerze, że nie jest źle. Ty, ale... Dobra, ale fajnie się jeździ po takiej przerwie. No i pierdalaj. Kurwa. Jak jeździsz, ty penisie? Nieważne, co, Ksa co Ksans napisał. Kurwa. Pod kontrolą, pod kontrolą. Kurwa, co jest?
Widać te pod...
Jakiego dzwona? Chłopie. Jestem zbyt doświadczony, żeby jakiegoś dzwona przyjebać tutaj. Zobacz, jak to chodzi, pa.